Liczyłem na znakomity wynik Andrzeja Dudy, ale nie sądziłem, że już pokona Bronisława Komorowskiego w pierwszej turze. Cieszę się, że tak się stało. Pamiętam bowiem, gdy 10 lat temu świętej pamięci profesor Lech Kaczyński walczył o urząd prezydenta zwycięsko z Donaldem Tuskiem, to pierwsza tura jeszcze nie była Platformy, jeszcze nie była Donalda Tuska, jeszcze nie była nasza, a była Platformy. Natomiast dzisiaj jest już przełom. Polacy chcą przełomu, chcą zmiany. Jestem pewien, że będzie zwycięstwo. Wygra lepszy kandydat, wygra kandydat zmian, wygra Andrzej Duda. Natomiast jaki to będzie wynik, oby jak najlepszy dla Andrzeja, bo to też będzie wyraz zaufania dla jego programu i wyraz dezaprobaty wobec tego, co robił Bronisław Komorowski i Platforma Obywatelska, która fatalnie rządzi przez ostatnie lata. Fakt, że Bronisław Komorowski tak bardzo unikał debaty, wiele mówi. On boi się tego starcia, bo wie, że sam nie ma żadnych dokonań w okresie 5 lat prezydentury i nie ma żadnej wizji tej prezydentury na kolejne 5 lat. I wie, że Andrzej Duda jest nie tylko świetny merytorycznie, ale też retorycznie i że będzie mu trudno w czasie tej debaty, więc sądzę, że jeszcze pojawią się różne przeszkody ze strony sztabu pana Bronisława Komorowskiego co do formuły tej debaty, bo będzie się jej obawiał, ale nie ma wyjścia, bo przegrał. Przegrał. To jest jego gigantyczna porażka, to jest klęska Komorowskiego jako prezydenta, który miał takie narzędzia wpływu, promocji, był tak wspierany przez różne media, zwłaszcza media publiczne, które w zasadzie zmieniły się w media prezydenta Komorowskiego i mimo to przegrał. Gigantyczna klęska. Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że Paweł Kukiz jest symbolem radykalnej zmiany, symbolem prawie że rewolucji. On chciał tej rewolucji w Polsce, jeżeli chodzi o konstytucję, chciał wysadzić w powietrze i budować nową. I w tym sensie można znaleźć szereg punktów wspólnych między programem Andrzeja Dudy i Pawła Kukiza, a nie można znaleźć wspólnych punktów między tym, co mówił i proponował Paweł Kukiz, a Bronisław Komorowski. Jeśli wyborcy Pawła Kukiza chcieli zmiany, to w sposób naturalny w tej chwili najbliższym kandydatem jest tylko i wyłącznie jeden, czyli Andrzej Duda, bo Bronisław Komorowski jest obrońcą tego, co jest, obrońcą status quo, obrońcą tego całego systemu, który w oczach bardzo wielu wyborców, jak się okazuje, nie zdał egzaminu.
Jeśli Andrzej Duda jednak nie wygra w drugiej turze, czy możemy myśleć o nim jako o następcy Jarosława Kaczyńskiego?
Andrzej Duda wygra w drugiej turze.
Ale jeśli nie wygra, czy byłby godnym następcą Jarosława Kaczyńskiego?
Andrzej Duda wygra w drugiej turze. Będzie prezydentem Rzeczypospolitej.